Zaczynamy program Między Gwiazdami Ekstra. Ja nazywam się Paulina Koziejowska, a dzisiaj w swoim programie goszczę Monikę Jarosińską. Dzień dobry, witam Cię. Cześć. Po tylu latach się spotykamy. Wszystko przez to, że byłaś na Malcie przez bardzo długi czas. No i wróciłaś na stałe do Polski. To już stwierdziłam, że nie ma innej opcji, musimy się w końcu po latach zobaczyć. No i powiedz, jak to jest Ci po tym powrocie tutaj u nas w kraju?
Muszę tak trochę sprecyzować. My się widziałyśmy bodajże trzy lata temu, albo cztery.
No to to już kilka lat, to bardzo dawno.
No to dawno, no to dawno. Wiesz co, ja jestem przeszczęśliwa, że wróciłam do Polski. Wróciłam w tym roku w styczniu. Pewnie wiesz, miałam tą nieszczęsną operację kręgosłupa, ale z takich ciekawostek powiem ci, że dwa tygodnie po operacji pojechałam już na plan zdjęciowy do Wrocławia, nie, przy, nie przyznając się nikomu, że, że jestem po operacji. I w momencie, jak um, miałam scenę, gdzie musiałam nosić ciężką e, e, mikrofalówkę, przyznałam się, to już była ostatnia scena, e, mówiąc, e, bardzo przepraszam, ale, ale ja nie mogę dźwigać.
Mhm.
A co się stało? No bo ja jeszcze mam szwy na plecach. No i tam wszyscy zamarli. E, natomiast ty wiesz, ja jestem e, e, ktoś, ciężki, ciężki zawodnik, a twoją następną rozmówczynią będzie Kinga Zawodnik, czyli zobacz, jak się tam, jak to by się trafiło, no.
Jesteś siłaczka.
Dwie zawodniczki.
Wszystko się zgadza, dwie zawodniczki, ale ja mam wrażenie, że my też tego bycia zawodnikiem uczymy się z wiekiem. Że jednak wiek nas doświadcza, powoduje przyjemne, ale też i te mniej przyjemne chwile.
Mm. Mhm.
I jeżeli mamy tę, to wsparcie chyba też bliskiej jakiejś osoby, to jest nam wtedy łatwiej. No ty masz wsparcie swojego męża, który właśnie przyleć wrócił z tobą, czy tak kursujesz teraz trochę Malta, Polska?
Nie, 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 my już wróciliśmy na stałe.
A wy na stałe oboje wróciliście.
My już na stałe wróciliśmy. Rzeczywiście Robert jest takim moim dużym oparciem. Ja już jak pamiętam, jeszcze jak leżałam, tak, byłam bardzo ciężko chora na, tej, na Malcie, no to mój kochany małżonek co dwie godziny był przeszkolony, mnie masował, żeby mi trochę tego, ten ból uśmierzyć, bo to był ból nie do wytrzymania, ale nie mówmy o chorobach, mówię o, o przyjemniejszych rzeczach.
No właśnie, życie dzieli się...
Skończyłam pięćdziesiąt lat. Nie wiem, czy to jest takie przyjemne.
Ale słuchaj, no ja właśnie kilka wywiadów z tobą przed naszą rozmową oglądałam i ty cały czas mówisz o tym, że skończyłaś pięćdziesiąt lat. Ja sobie myślę, nie, ja nie będę zaczynać tego tematu, bo Monika sama powie, że skończyła pięćdziesiąt lat, prawda?
Dobra, okej. No już powiedziałam.
Bo nieraz podczas wywiadów jest to takie trudne dla dziennikarza, żeby powiedzieć o tej pięćdziesiątce, że ktoś skończył, bo kobiety o wiek się nie pyta, one nie chcą wiedzieć, zmieni...
Bo kobiety o wiek się nie pyta. To jest mięta. Na żołądek jest super.
E, no i jak się czujesz po tej, to, co na żołądek jest super, mięta?
Mhm.
Ale po pięćdziesiątym czy przed pięćdziesiątym rokiem życia?
Wie... Nie, i przed i po.
<laughs> Dobra, żartuję. Czy coś się zmieniło? Czy...
Absolutnie nie, nic. Ja w ogóle nawet powiem ci szczerze, nie celebrowałam urodzin. Ja od kilku lat, od kilku lat generalnie nie celebruję urodzin.
E, a że jakaś jest piątka z zerem, to jest dla mnie jakiś kosmos. W ogóle znasz mnie już tyle lat, więc dla mnie wiek to tylko liczba. I jak koleżanki i kobiety mówiły, no wiek to tylko liczba i w momencie jak skończyłam te pięć dych, powiedziałam sobie, kurde, przecież ja ta, czy ta, dalej mam dwadzieścia osiem.
Mhm.
Tak, mam dwadzieścia osiem. No dlaczego dwadzieścia osiem? Bo się urodziłam dwudziestego ósmego maja, może tylko ta dwudziestka ósemka mi chodzi po głowie.
W jednym z swoich wywiadów usłyszałam takie słowa z twoich ust, które padły, bardzo mi się one spodobały dzisiaj, nawet je wrzuciłam na Instagram, na swój kanał nadawczy, że tylko bezczelnie szczęśliwa kobieta nie wstydzi się przyznać do swojego wieku.
O! Oczywiście, że tak.
Jesteś bezczelnie szczęśliwa?
Mm, bezczelnie szczęśliwa? Tak. Powiem ci, że mm, dawno nie czułam się y, tak dobrze mm, jak teraz. Jak, bardzo świadoma i też coś takiego w życiu mi pękło, że znowu jakby weszłam w swoje buty. Ta, w jak, o jakich butach ja mówię? Um, zaczynając karierę, jak pamiętasz, jesteś ode mnie trochę młodsza, um, nie bałam się wyrażać opinii, um, byłam nie tyle, że bezczelna, nie byłam arogancka, ale byłam bardzo prawdomówna i bardzo szczera. Przepraszam, ta mięta mi trochę przeszkadza. <laughs>
Mięta nieraz może w życiu przeszkadzać.
Bardzo przepraszam, ale
<laughs> No mo- można poczuć do kogoś miętę, no i wtedy się mogą z- zacząć prawdziwe schody.
tak, można poczuć miętę, proszę Państwa.
Wiesz, co może być fajnie, albo może się zacząć największy problem życia, jak się do kogoś miętę poczuje.
Wiesz, bo słuchaj, bo mi się przypomniała taka anegdota, jeszcze, wiele, a propos, a, tak, tak.
Opowiadaj, tak? Wiele cytatów jeszcze dzisiaj <laughs> usłyszymy z twoich ust.
Wiele, wiele lat temu, jak dostałam propozycję do, do, do Playboya, jak jeszcze wtedy istniał, spotkałam się, nie doszło do, do dzisiaj bardzo żałuję, że, że jakoś tak się nie, że się nie zgodziłam wtedy, bo to chodziło o stawki wtedy, pamiętam, jakoś taka byłam, przemądrzała za bardzo.
Mhm.
Żałuję, że, że nie zgodziłam się wtedy i spotkałam się z, z, z babką, Magdą, koleżanką, która pracowała wtedy dla Playboya, dla Playboya i mówi do mnie, słuchaj Monia, e, mamy takie fajne spotkanie z jakimś, nie wiem, czy sponsorem, już nie pamiętam, kim był ten człowiek. I poszłyśmy razem do restauracji. A z tym mikrofonem, jak co ja bym miała zaraz tutaj kolendy śpiewać. E, I pamiętam, jak dzisiaj e, podano na przystawkę szynkę parmeńską z jakimś melonem czy coś. A ja bardzo naprawdę kulturalnie jadłam, takimi malutkimi kawał- kawałeczkami.
Tak.
I słuchaj, i czuję, jak ta szynka parmeńska, ona po prostu <laughs> stoi mi tu w gardle, utknęła mi w gardle i wiesz, ale próbuję jakby, wiesz, rozmawiać, prowadzić dalej rozmowę, ale moje oczy są jak w kreskówce, kaczor, wiesz, Disneya i, i jak Kaczor Donald przynajmniej, słuchaj.
Utknęła ci w gardle. Mhm.
I w pewnym momencie, <laughs> nie będę, nie będę mówić, jak się to skończyło, no ale potem nie rozmawiałyśmy ze dwa lata z moją koleżanką.
Lata minęły, a ja z szynką parmeńską mam ten sam problem, <laughs> słuchaj, wiesz, więc powiem ci, że staram się na takie drobne kawałeczki kroić.
A ja szynką parmeńską. A chciałam być, chciałam być taka kulturalna, wiesz,
Ale lepsze jest prosciutto niż jamon hiszpańska, wiesz, bo ona jest troszeczkę cieńsza i zawsze jest większa szansa, że, na to, że, nie, że się nie udławisz, tak, że nie utknie w gardle.
że się nie udławisz.
No dobrze, no słuchajcie, to także nie wiem, czy macie te, te, też jakieś doświadczenia z szynką parmeńską albo z jakimś innym mięsiwem.
Mięsiwem.
E, a dlaczego odmówiłaś? Mówisz, że stawka, tak? Była, była niezadowalająca. A teraz na przykład nie żałujesz?
Wiesz co, żałuję.
E, no.
Ja, wiesz co, ja żałuję, bo ja, wiesz, ja nie chciałam robić tej sesji Playboya takiej po prostu tylko wtedy jak rozbieranej, em, żeby pokazać, nie wiem, cycki. Ja, wiesz co, ja miałam taki, może jak na, na tamten czas jakiś crazy y, pomysł, chciałam, żeby, na przykład pamiętam, co ja sobie wymyśliłam, em, fortepian na plaży, y, coś, wiesz, chciałam, żeby taka była jakaś taka, y, lekko trąciła artyzmem.
Mhm. Tak.
Y, I już nie pamiętam, aha, i pamiętam, że y, mm, chciałam, żeby ta sesja była właśnie za granicą, to było jakoś chyba luty wtedy w Polsce. Ja mówię, kurczę, kurczę, no zimno jest.
Słuchaj, ty miałaś strasznie dużo wymagań. Fajnie, żeby była za granicą, żeby był fortepian, żeby była skrzypaczka jeszcze podczas sesji zdjęciowej i kura, która jest hodowana podczas y, słuchania Mozarta.
No, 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 no to, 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 też, to też ci mówię, że przesadziłam. No to, to, tak, więc to też ci mówię, że przegięłam pałę, no.
Ale...
Teraz bym się zgodziła, bo, a czy no teraz to już, a czy nie, no zgodziłabym się, no.
Mm, no ale słuchaj, teraz, teraz też <laughs> nie ma Playboya, to po pierwsze, ale ty zrobiłaś sobie biust.
A to już nie ma Playboya.
Po co?
Tak.
Po co?
Bo całe życie o tym marzyłam.
A, a dlaczego zrobiłaś dopiero teraz, skoro całe życie o tym marzyłaś?
Yy, bo bałam się mamy.
Okej.
Bałam się mamy.
Okay.
I zrobiłam to po cichu, tak, tak naprawdę nie wiedziała, nie zrobi, nie, znaczy nie wiedziała yy, o operacji, nie wiedziała, yy, kiedy byłam w, w, w klinice. Dopiero dowiedziała się po faktem i była, i, i była zmasakrowana. Nie, nie rozmawiała ze mną. Była obrażona trochę.
A w Polsce robiłaś, czy w Turcji? W Polsce.
Tak, w Polsce robiłam.
I co? Y, czujesz się lepiej?
Absolutnie tak.
Wiesz co, mam koleżankę, taką przyjaciółkę, mogę nawet powiedzieć, bardzo dobrą, która zdecydowała się po długim czasie rozmyślania i ona mówi, że po prostu no, to jest totalnie inna bajka, jeżeli chodzi o jej samopoczucie, o jej komfort życiowy, wiesz, bo to jest tak, no nie pokazujesz, bo jeden, no ale właśnie jeden, jed, <laughs> tak, jeden z wywiadów, jeden z wywiadów oglądałam i tam dziennikarz zapytał ciebie, no i dlaczego nie eksponujesz tego biustu?
No ja po dwudziestu latach. No. Ale widzisz, ja nie chodzę z jakimiś wielkimi dek- dekoltami. Może latem.
Ja sobie myślę, no ale jak ma eksponować ten biust? No ma teraz chodzić w, w to, topless na eventy jesienią czy zimą, prawda?
Z kryształami albo z takimi, wiesz, kap- kapslami.
<laughs> O, to byłoby najlepiej.
Tak.
No ale wiesz, to jest tak jak z bielizną. No bielizny nikt twojej nie widzi, a jeżeli masz fajnie dobraną bieliznę, to czujesz się lepiej.
Ja się czuję absolutnie fenomenalnie, aczkolwiek moje koleżanki, jak ja jak dzieli, podzieliłam się z pomysłem, mówię, słuchajcie, czekałam na to dwadzieścia pięć lat.
To chyba tak, no.
E, wiesz, jak to jest w środowisku e, artystycznym. Co u ciebie? E, e, jak powiesz, nie, no jest beznadziejne. O Boże, jak dobrze. E, I moje koleżanki, to nawiążę do tego, do, do tego dowcipu, koleża-, nie no, koleżanki, tak słuchaj, ale po co ci są te cycki teraz, jak już jesteś stara?
Mhm. Czyli koleżanki, tak mówimy? Okej.
E, czas to było zrobić dwadzieścia pięć lat temu, a nie na stare lata. A ja jestem, ja się czuję, ja się czuję bardziej kobieco teraz niż dwadzieścia lat temu.
No one can hold you back or stop these wheels from turning. No, just step back and take a breath, 'cause it's time for the ride of our lives. Ready, set, go. Just watch us how we climb. We're gonna reach out to the stars. We're gonna soar amongst the skies. Ready, set, go. So watch us how we fly. 'Cause whoa, ready, set, go. Gonna took the best of me. Now it's time to take the rest of me. Whoa, ready, set, go.
Nowy singiel, bardzo fajna nutka, także serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
E, no i co, ten singiel będzie na przykład być może reprezentantem, jeżeli chodzi o konkurs eurowizyjny?
Mm, słuchaj, z, z, mm, raczej wiesz co, w preselekcjach w tym roku nie być może z, z, do premier w Opolu tak.
Będziesz kandydować czy nie w preselekcjach?
złożę fantastyczną piosenkę. Dlaczego nie? Ta piosenka Ready, Set, Go powstała z Zenonem Boczarem, z którym zajęłam dwadzieścia chyba lat temu, już nawet nie chcę liczyć, drugie miejsce w polskich konkursach preselekcji do Eurowizji.
No właśnie dlatego pytam o te preselekcje, czy będziecie startować tym razem też.
I, i nie, nie sądzę, a chociaż ja nie wiem, może wyślemy, ja nawet nie zastanawiałam się nad tym. I zadzwoniłam do Zenona i ja mówię, słuchaj Zenek, a może byśmy tak po tych dwudziestu latach nagrali wspólnie duet?
Tak.
A on mówi, słuchaj Monika, to jest great idea. Ja mówię, no to super, róbmy. No i tak powstał Ready, tak powstała piosenka Ready Set Go. Zenon napisał, oczywiście Zenona jest kompozycja, em, słowa. E, no i tak. A jeśli chodzi o, jakby o moją taką rzecz, moje, jakby moje Kapitan Sam Solo, Kapitan Sam Solo, to produkuję, znaczy produkuję, jestem w przygotowaniu mojej epki po raz pierwszy po polsku.
Mhm.
Namawiano mnie bardzo, bardzo długo i ta epka się pojawi najprawdopodobniej po nowym roku. Tytuł jest fenomenalny, mianowicie Żaby i węże.
Żaby i węża, dlaczego nie ślimaki i żółwie?
No bo jak posłuchasz tekstu, będziesz wiedziała dlaczego. To jest taki lekki manifest i to jest piosenka o żabach i wężach, to jest taki manifest artystyczny.
Okej. No, no to o czym ona będzie?
Yy, utrzymana jest od...
No ale domyślam się, że o coś tu chodzi właśnie, prawda?
No, no to, to jest taki, wiesz co, wyrwany z kontekstu o tych żabach i wężach, em, taki lekki żart, ale muzyka jest w, w klimacie takiego elektropopu z lat osiemdziesiątych.
Mhm. Okej.
Em, I też jest fantastyczna historia, bo kiedyś nie, to każdy z nas się nudzi. Tak sobie scrollujesz, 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 patrz, Jezu, nuda, nuda, nuda. O, szukamy wokalistki. Dobra, napiszę. Wysłałam, pamiętam, swój klip Simply Falling, oczywiście nieważne, czy ważny. <laughs> I dostałam zwrot, słuchaj Monika, mamy piosenki po polsku, kurde, twój głos jest genialny, chcemy, żeby, żebyś to z nami nagrała. Ja wam powiedziałam, że mój mąż jest producentem muzycznym.
Mhm.
A Robert mówi, to jest genialne, to jest fantastyczne. W klimacie takim, wiesz, trochę Izy Trojanowskiej, właśnie lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, naprawdę fajne. Ja mówię, róbmy to. Nagraliśmy już trzy piosenki. W tak zwanym międzyczasie, wiesz, ja głównie wydawałam za, muzykę za granicą, śpiewałam dużo za granicą, więc jakby równolegle pra- pracuję nad muzyką anglojęzyczną, ale dla mnie na ten moment będzie priorytetem właśnie ta, ta epka w języku polskim i mam nadzieję, że w, no, w styczniu chyba powinniśmy ją jakoś wydać.
Mhm. Ten wyjazd na Maltę, iloletni?
W siedem lat w sumie, tak.
Siedmioletni, on ci pomógł czy zaszkodził, jeśli chodzi o rozwój kariery w Polsce?
Wiesz co, to nie chodzi, czy pomogło, czy to była gdzieś moja decyzja. Ja byłam bardzo zmęczona w pewnym momencie zawodowo, po różnych historiach, które mnie bardzo dotknęły prywatnie, show biznesowo. I ja potrzebowałam takiego, zresztą po latach ja wszystko w końcu opowiem, co się wydarzyło, a wydarzyło się naprawdę niemało. Opowiem o tym, o ostracyzmie zawodowym, powiem tak, jak naprawdę doszło do tej historii dla mnie cholernie nieprzyjemnej, kiedy zostałam pobita i, i to się odwróciło przeciwko mnie. Milczałam bardzo długo, milczałam kilkanaście lat, bo tak mi, zresztą nie tylko mój mąż, ale wszyscy mówili, słuchaj, nie opowiadaj, wiesz, zapomnij, nie da się pewnych rzeczy zapomnieć. Jakby kończąc sobie pięćdziesiąt lat, pomyślałam sobie, teraz albo nigdy, albo znowu zawalczę i odbiorę sobie to, znaczy sobie, to, co mi zostało zabrane, e, i to jest mój czas.
Mhm.
To jest mój czas.
Mam nadzieję, że spotkamy się szybciej niż po kolejnych trzech latach.
No mam nadzieję, no jak już tutaj już jestem na stałe.
Ja, jak tutaj już jesteś na stałe, to ja czekam w takim razie na styczeń ze zniecierpliwieniem i na twoją nową epkę.
Tak.
No i wówczas sobie o niej porozmawiamy, żaby i węże, dowiemy się, o co chodzi z tym tytułem i trzymam za ciebie mocno kciuki i do zobaczenia.
Mm. Żaby i węże. Dziękuję. Do zobaczenia niebawem.
Monika Jarosińska.
Paulina Koziejowska.
Dzięki, kochana. I dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnym wydaniu programu Między Gwiazdami Ekstra. Hej!